Przedpołudnie poświęcamy na to, żeby, żeby przymierzać kolejne kolekcje, bo tak naprawdę codziennie jest dziesięć dwanaście pokazów zupełnie innych. To są przymiarki, to są potem próby, potem jest oczywiście całe przygotowanie do pokazu, bo ten proces wygląda tak jak wszędzie, na całym świecie.
Pracy jest całe mnóstwo, ale pracuje nad tym sztab ludzi i razem rozmawiamy, koordynujemy. Można powiedzieć, że już jutro zaczniemy przygotowywać kolejne spotkanie klubu.
Niezwykłe jest to, jak ludzie się cieszą z tego, co widzą. Zarówno ci widzowie, jak też właściciele i butików, sklepów, projektanci. To jest bardzo fajne.
To jest piękne, że w tym miejscu, gdzie są pokazy mody, wspaniałe wino, wspaniałe firmy, znajduje się też miejsce na ten taki element pomagania ludziom, tym, którzy potrzebują tej pomocy.
Ludzie starsi zawsze byli bliscy mojemu sercu. To jest um, coś, co wywołuje we mnie tak duże i silne emocje, że nie przechodzę nigdy obojętnie koło starszych osób.
Fajne jest to, że mobilizujemy seniorów do działania, z drugiej strony pomagamy też seniorom tak godnie i miło przeżyć ten wiek seniora.
Ten uśmiech na twarzy jest potrzebny tym osobom i staramy się im to zapewnić.